Cześć, z tej strony Gajdzilla. BioShock na polskim YouTubie posiada dziesiątki serii, na pewno zagrajmy w. Posiada też naprawdę dużo fajnych analiz, które chciałbym obejrzeć, ale ze względu na to, że sam jestem w trakcie tej historii, postanowiłem sobie tego nie spoilować.
No, o doktor!
Ja natomiast chciałem Cię zaprosić do tego, żebyś zobaczył, jak krok po kroku buduję tutaj ten kanał. Jak z osoby, która sama oglądała bardzo dużo filmików na YouTubie, postanowił w końcu wziąć sprawę w swoje ręce i nagrać coś sam i uczy się przekazywać coś wartościowego.
No okej. I co teraz?
Więc jeśli ze mną zostaniesz, to zobaczysz nie tylko historię gry, ale także pewną przemianę.
What the fuck? What? What? Nie.
Także z przyjemnością zapraszam Cię na mój kolejny odcinek. Z premedytacją zaczynam od tej lokacji. Po lewej stronie widzimy neon szczęśliwego nowego roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego. I wiecie co? Sprawdziłem, co wówczas się działo na świecie. To był czas zimnej wojny. Amerykanie testowali bomby wodorowe, Sowieci odpowiadali własnymi próbkami, a ludzie na powierzchni żyli w cieniu atomowego lęku. Dla lepszego przekazu to na przykład w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym powstał kompleks NASA. To była odpowiedź U S A na radzieckiego Sputnika. To początek ery kosmicznej rywalizacji, a w Polsce rządził wtedy Władysław Gomułka. Mówiło się o tak zwanej odwilży. Po stalinizmie zrobiło się troszkę lżej. Mniej cenzury, ludzie mogli odetchnąć, ale szybko wróciła twarda kontrola i komunistyczny system znowu przycisnął społeczeństwo. Czyli kiedy na powierzchni świat bał się atomu i patrzył w gwiazdy, tutaj w Rapture bawiono się na luksusowych balach i eksperymentowano już wówczas z genetyką. Balony, dekoracja i ślady wystawnego przyjęcia kontrastują dzisiaj z ruiną i śmiercią. Wchodzimy do Kaszmiru i widzimy, że dawne miejsce zabaw i elegancji zmieniło się tak naprawdę w siedlisko genofagu, czyli ludzi uzależnionych od Adamu, zniszczony przez własne ambicje. To nie pierwsza, ale wręcz kolejna scena, w której gracz powinien sobie zdać sprawę z tego, że ta utopia nie działa, nie funkcjonuje, ona po prostu upadła. Już w batyskafie, zanim jeszcze dotarliśmy do naszego miasta, słyszymy głos Atlasa. To pierwszy człowiek w Rapture, który tak naprawdę odzywa się do nas na spokojnie i bez wrogości. Mówi tak, jakby chciał nam pomóc przetrwać to wszystko. Przy pierwszym odgrywaniu gra skupia się nie tylko na jego głosie. Dopiero kiedy przeglądałem swoje nagrania w poszukiwaniu informacji, zauważyłem, że te sceny kryją w sobie znaczenie. Mają coś więcej. Chodzi mi dosłownie o pierwszą scenę, kiedy tak naprawdę wychodzimy z batyskafu. W tle widać walkę, a na ścianach wiszą wielkie plakaty z hasłami. Nie jesteśmy twoją własnością.
Niech te czasy miną, chcemy wypłynąć. Obok stoją walizki, najpewniej spakowane w pośpiechu z całym podstawowym dobytkiem. Gra już wtedy dawała jasny sygnał. Wpakowały się w jedno wielkie bagno. Jeśli chcesz przeżyć, musisz zaufać temu człowiekowi. I z tym podejściem po prostu wierzyłem mu na słowo. Atlas sprawiał wrażenie kogoś, komu można po prostu powierzyć życie. Ukryty za głosem w radiu mówi o żonie i dziecku, których trzeba uratować. W świecie szaleństwa i śmierci jego osoba jawi się jako jedyna nadzieja tak naprawdę. To on tłumaczy nam zasady panujące w tym mieście i staje się przewodnikiem, bez, bez którego nie mielibyśmy po prostu żadnych szans przetrwać tutaj. Gra posiada bardzo dużo ciekawych momentów. Właściwie co lokacja dzieje się coś, co mówi nam o tym, że ta gra posiada naprawdę bardzo dobry klimat i naprawdę jest dobrze zbudowana, jeśli chodzi o historię. Pierwszą ważną sceną, o której opowiadam w pracy znajomym, to było spotkanie tej małej dziewczynki z jej ochroniarzem. Przed wejściem do teatru widzimy małą dziewczynkę. Na pierwszy rzut oka wygląda niewinnie, ale szybko okazuje się, że jej rola w mieście jest przerażająca. Klęka nad trupem i wbija w niego wielką strzykawkę. Wydobywa z ciała świecącą substancję. To tak zwany Adam, o którym już wspominałem. Cała akcja w mieście wygląda jak wojna domowa. Wszędzie walka, barykady i ruiny. A w tym wszystkim te dziewczynki chodzą od trupa do trupa i zbierają ten przeklęty surowiec, który tak naprawdę stał się przekleństwem Rapture. Ona wydobywa Adam z martwych, tak samo jak my wstrzykujemy go sobie w postaci plazmidów. To ta sama substancja, tylko inna strona tego samego procesu. Nagle pojawia się genofag. Rzuca się na dziewczynkę, chcąc ją dopaść i zabrać to, co wydobyła. Wtedy na scenę wchodzi jej opiekun, Big Daddy. Ogromny, stalowy, w skafandrze. Porywa intruza i rozrywa go na kawałki. Brutalny pokaz siły. Ostrzeżenie, że małe dziewczynki nigdy nie są bezbronne. Atlas tłumaczy nam, co widzimy. Dziewczynka to żywa fabryka Adamu, a tatuśkowie to ich strażnicy. Razem tworzą makabryczny obraz tego, czym stało się to miejsce oraz są ikoną tej gry. Droga prowadzi nas do medycznego pawilonu, miejsca, które miało być wizytówką zdrowia i medycyny. To tutaj ludzie mieli odzyskiwać tak naprawdę drugie życie. Tu tutaj mieli się rodzić nowi obywatele miasta. Na ścianach wciąż wiszą szyldy eleganckich klinik i gabinetów, jakby miało to być luksusowe centrum leczenia. Tutaj pod oceanem, na samym jego dnie. Ale zamiast kliniki pełnej nadziei widzimy korytarze wypełnione krwią oraz wrakami dawnych marzeń. Zamiast lekarzy błąkają się tutaj te genofagi. To nie jest już miejsce, które leczy. To laboratorium obłędu, gdzie medycyna zmieniła się w narzędzie do zaspokojania chorych ambicji. Drzwi do dalszej części rozrywki są zablokowane. Atlas mówi jasno. Potrzebny jest klucz i niestety, ale klucz należy do doktora Steinmana, głównego chirurga pawilonu, któremu się trochę odkleiło.
To on jest panem tego miejsca i to mu musimy go odebrać. Więc ja już wiem, że mamy przejebane. Ale kim naprawdę jest ten doktor? Im głębiej wchodzimy, tym więcej dowiadujemy się o nim. Dzienniki audio zdradzają, że był kiedyś wybitnym lekarzem, szanowanym chirurgiem i jednak odkąd odkrył Adama, stracił wszystkie hamulce moralne. Zaczął wierzyć, że może tworzyć doskonałe piękno. Jego wizje estetyki przerodziły się w obsesję. Przestał patrzeć na pacjentów jak na ludzi. Stał się dla nich jedynie materiałem, płótnem, którego można dowolnie kształtować. W pewnym momencie słyszymy przez głośniki jego monolog. Steinman pogardza zwykłą symetrią twarzy. Mówi, że piękno musi być czymś więcej niż tylko odbiciem w lustrze. W jego słowach słychać religijny fanatyzm i jakby uważał się za Boga. Jednocześnie w tle słychać jęki odgłosy operacji. To przypomina, że gdzieś w tym budynku wciąż ciągle cierpią jego pacjenci. Atmosfera narasta. Wiemy, że zmierzamy w stronę człowieka, któremu się naprawdę popierdoliło w tej głowie. Im bliżej pierwszego bossa, tym gra dorzucała mi nowe bronie. Miałem między innymi karabin maszynowy oraz strzelbę. I oczywiście to moja ulubiona broń w grze BioShock. Nie jest najlepsza w całej grze, ale zawsze sprawiała mi frajdę. Na średnim poziomie trudności szybko zauważyłem, że gra mocno ogranicza amunicję i apteczki. BioShock nie polega tylko na strzelaniu. Trzeba kombinować z plazmidami i genami, tak żeby wyciągnąć z nich jak najwięcej dla siebie i przesuwać to jeszcze dalej. Największe wyzwanie to oczywiście Big Daddy. Za każdym razem zadawałem sobie pytanie, czy warto się z nimi bić, bo kosztowało mnie to naprawdę cały zapas amunicji. Ja jestem graczem, który wychował się na klasycznym pasku zdrowia. Zawsze w grach, w które grałem, był ten pasek. Dopiero potem na przełomie dwa tysiące dziesiątego i jedenastego zaczął on sukcesywnie po prostu znikać. I do tego niestety, ale się bardzo przyzwyczaiłem. A tutaj? A tutaj nie było tej autogeneracji i wiecie co? Naprawdę bardzo wiele razy zginąłem tylko dlatego, że zapomniałem wcisnąć ten guzik i po prostu się uleczyć. Miałem wrażenie, że jak się schowam, to po prostu za chwilę to życie mi automatycznie się odnowi. Zacząłem się rozkręcać przed mikrofonem, ale myślę, że musimy wrócić do tematu. Filozofia tego miejsca miała być prosta, miała być po prostu rajem, miejscem, gdzie niczego nie brakuje, gdzie nauka i sztuka są wolne od ograniczeń. Ale patrząc już nawet na tą klinikę, widzimy, że takie wizje szybko zmieniają się w iluzje. Korytarze pełne krwi i porzuconych ciał pokazują, że sam dobrobyt nie wystarcza, by dać szczęście. Każdy z nas dąży do lepszego życia, do wygody, do poczucia bezpieczeństwa, ale to lepiej często nigdy nie nadchodzi. Zawsze znajdzie się ktoś, kto chce być wyżej i robić więcej. Zawsze rodzi się nowa potrzeba, nowa ambicja, nowa obsesja. W Rapture dobrobyt nie dał ludziom spokoju, tylko przyspieszył ich upadek. Kiedy udaje nam się w końcu dostać do tego doktorka, dopiero jesteśmy w stanie zauważyć, jaki on jest szalony.
Rozwieszone ciała na krzyżach to już nie jest szpital, to nie galeria, to scena. Steinman wystawia swoje ofiary jak trofea i wtedy pojawia się jedno pytanie. Czy to jeszcze chirurg, czy to już człowiek z kompleksami Boga? Człowiek, który nie uznaje żadnych granic moralnych ani etycznych, który widzi siebie jednocześnie jako twórcę i sędziego. I to właśnie jest w tym wszystkim najgorsze. On naprawdę wierzy, że działa w imię wyższego piękna, a w rzeczywistości zostawia po sobie tylko cierpienie. Jak widać, nasza walka z bossem nie jest jakoś zbyt skomplikowana. Chowaj się, strzelaj, strzelaj, chowaj się. Nie ma tutaj żadnych czułych punktów, nie ma tutaj żadnej sekwencji, po prostu napierdalamy. Po śmierci doktora zabieramy od niego klucz awaryjnego dostępu. To nasza przepustka, żeby wreszcie opuścić pawilon i ruszyć dalej. W stronę miejsca o nazwie Łupy Neptuna. Jest to port oraz serce rybołówstwa i handlu. Atlas mówi, że właściwie tam czeka na niego cała rodzina. To dodaje całej wyprawie jeszcze więcej napięcia, bo nie idziemy już tylko po prostu przed siebie, aby pokonywać kolejne hordy bossów i kolejne hordy mobów, tylko już mamy konkretny cel, mamy coś, co musimy zrobić. I za tym stoi już historia człowieka, który jako jedyny wydaje się nam sprzyjać. Chwilę później spotykamy doktor Bridget Tannenbaum. To ona wprowadza nas w nowy etap historii. W tej scenie pojawia się także Atlas, który naciska, by traktować dziewczynki jako źródło Adamu, a Tannenbaum natomiast protestuje i daje nam pierwszy wybór moralny. Możemy małą siostrzyczkę uratować albo pozyskać, czyli zabić, by wyciągnąć z niej jeszcze więcej surowca. Kiedy dotrwałem już do tego momentu, zapisałem sobie grę tylko po to, aby sprawdzić dwie różne możliwości. Pierwsza to unicestwienie tej dziewczynki tylko po to, aby pobrać więcej tego Adama. Wówczas ona się przemieniła w jakiegoś robaka wodnego albo jakiegoś po prostu węża, a kiedy ją naturalnie uratowałem, to zamieniła się w dziewczynkę zwykłą i ucieka. Więc dostałem tego Adama dużo mniej, ale Tannenbaum powiedziała mi, że w ogrodzie obfitości czeka na mnie prezent. Atlas jest niezadowolony, ale domyślam się, że ten wybór ma bardzo wielki wpływ na zakończenie tej gry. Krótkofalowo mam bardzo dużo dodatkowego tam zasobu, który pozwala mi grę prowadzić płynniej, szybciej, lepiej. Ale natomiast z innej strony domyślam się, że to lepsze zakończenie uzyskamy w momencie, kiedy będziemy te dziewczynki ratować. Nie jestem tego pewny, ale znam mechanikę tych gier i no, strzelam tak po prostu. Jeżeli będzie inaczej, to naprawdę się zaskoczę. Ten system bardzo mi przypomina to, co mamy we Fable'u. W Fable'u moralność opiera się na dobre lub złe uczynki i oczywiście wpływa na wygląd bohatera oraz reakcję N P C ów i zakończenie. Było to jasno rozpisane. Albo jesteś aniołem, albo demonem. I w zależności od swojej drogi miałeś aureolkę albo rogi. W BioShock tutaj wybory są bardziej subtelne, ale fundament jest też podobny, bo jeżeli my ratujemy, to dostaniemy mniej gratyfikacji, ale zachowujemy nasze człowieczeństwo i Tannenbaum nagradza nas później w jakiś inny sposób.
Natomiast jeżeli pozyskujemy, to daje nam to maksymalną przewagę i natychmiastową, ale, mo- ale moralnie obciąża i wpływa na zakończenie gry. Więc różnica jest tutaj oczywiście diametralna, nie ma co porównywać um, szczegółowo tych obu gier, bo Fable to system dobra i zła, głównie w R P G owych mechanikach, a tutaj mamy do czynienia z F P S-em, który ma wybór przede wszystkim fabularny oraz filozoficzny.